Witajcie kochani na kanale KitchenBookTV. Chciałam Wam pokazać domowy przepis na przepyszny rostbef na zimno. Zaczynam od warzyw. Marchewkę trę na dużych oczkach. Tak samo robię z pietruszką i z kawałkiem selera. Warzywa przekładam do miski. Cebulę pokroję w drobniejsze kawałki. Dodam ziele angielskie, około 6-7 ziarenek. Pieprz, oliwę z oliwek i cukier. Około łyżeczki. Przemieszam teraz marynatę i wkładam rostbef do miski i przykrywam warzywami. Zawijam folią i wstawiam do lodówki na przynajmniej 48 godzin. Po 2 dniach rostbef jest gotowy do dalszej obróbki. Delikatnie usunę z niego warzywa. Na patelnię wkładam łyżkę masła i dodam odrobinę oliwy. I na rozgrzanym tłuszczu obsmażam mięso. Obsmażony rostbef wkładam do piekarnika nagrzanego do 180 stopni. Po 25 minutach przepyszny rostbef jest już upieczony.
Na folię aluminiową wsypię odrobinę pieprzu, soli i ułożę na niej mięso. Jeszcze od góry. Zawijam folię i pozostawiam do całkowitego wystudzenia. Rostbef jest już zimny. Jest lekko krwisty, taki uwielbiam. Przepyszny. Życzę Wam, kochani, smacznego!